Witam serdecznie, z nami Piotr Nieć, witam Cię, Piotrek.
Cześć, cześć, witam.
No nareszcie udało mi się wziąć się tutaj przed te kamery, co mm, od początku nie bardzo mi się udawało, ale wiem, że Ci się bardzo spieszyło, wszak córa się urodziła, co za to serdecznie gratuluję. Nie zaczynam od meczu, tylko zacznę od innej sprawy. Przed kamerami znajduje się właśnie pan, który strzelił już nie pamiętam ile, ale bardzo, coś ponad chyba już czterdzieści goli w naszej lidze. Jest niekwestionowanym liderem królów strzelca, królów strzelca z tej statystyki. No i oczywiście jeszcze wysoko, bo pierwsze miejsce masz w klasyfikacji kanadyjskiej. Piotrek, zanim o meczu, powiedz mi, jak się strzela tak dużo bramek w tak lidze, w takiej lidze?
Na wstępie dziękuję za gratulacje odnośnie córy. No co, no, no fajnie się strzela, no wiadomo, poziom jest wysoki. W grupie troszeczkę mieliśmy słabszych rywali, więc udało się troszeczkę więcej bramek strzelić. No koledzy pomagają, no przede wszystkim człowiek siedzi, stoi z przodu, więcej tylko dokłada nogę, więc chwała chłopakom.
Koledzy pomagają, to fakt. Widzę dzisiaj na przykład mecz, piękne klepki, fajnie gracie. No ale to, co dzisiaj zarolowałeś bramkarza, obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni, co prawda nie gol, ale asysta do zawodnika, który twój strzelił. Gdzie nabyłeś takie umiejętności? No nie nabywa się to chyba pod blokiem.
Nie no, gdzieś tam przeszłość jakaś śmieszna była, z piłką związana, kopaliśmy gdzieś tam w klubach Sandecji między innymi, więc w piłkę się grać nie zapomina, troszeczkę sił brakuje. Jak będą więcej sił, więc więcej bramek będzie i będziemy wygrywać mecze.
Super. Jeszcze widzę, że macie tutaj kolejne szanse na kolejne mecze, więc twoje, twoja zdobycz się tu jeszcze może powiększyć. Wracamy do meczu. Dzisiaj Kamex, wielki mecz Kamex, Galactic. Jak zwykle ciekawy mecz, ponieważ te drużyny naprawdę prezentują wysoki poziom. Wygrywacie dzisiaj osiem cztery, osiem pięć, coś podobnego. Statystyka, zapytamy, tak, mruga mi tutaj, że taki wynik. No wy przechodzicie dalej, jesteście w półfinale Pucharu Ligi. No dzisiaj zaskoczył was czymś Kamex, czy, czy, czy raczej postawiliście na swoją bardzo dobrą grę i oni nie mieli szans?
Nie no, chłopaki są wybiegani niesamowicie. Młodzi, więc dużo biegają, my troszeczkę mniej, więc wybiegali nas na pewno. Udało się wygrać, ale, ale naprawdę chłopaki są dobrej klasy, młodzi, waleczni, więc
Myślę, że się nie udało wygrać, tylko to jest naprawdę zasługą całego zespołu z premedytacją. Udać to się może jedną bramką, dzisiaj pokonujecie ich większą ilością bramek. Trafiacie teraz na The Reds, którzy też, też są bardzo dobrzy i mocni w tej lidze. Jak przewidujesz, ciężko będzie z taką drużyną w półfinale?
szczerze powiedziawszy nie widziałem, jak The Reds wyglądają na boisku, ale na pewno będzie ciężko, bo tutaj w półfinałach, ćwierćfinałach już nie ma słabych drużyn. Poziom jest wyrównany, troszkę szczęścia, troszeczkę szczęścia i wtedy mecz się wygrywa, ale tak to nie wiem, spokojnie trzeba patrzeć.
Mam takie pytanie odnośnie waszej drużyny. Dzisiaj Kamex to był ten z najwyższej półki. Naprawdę ten Kamex, który mógłby powalczyć o najwyższe trofea, grał, grał pięknie, naprawdę super sprawa, graliście dzisiaj.
A wcześniejsze mecze troszkę były problemy z końcówkami, ale dzisiaj dotrzymany pięknie do samego końca. Jak to zrobiliście, że dzisiaj się udało, a wcześniejsze mecze yy, tak jakoś, no, te końcówki były gorszym waszym wykonaniem?
No, tak jak mówię, kondycyjnie troszeczkę wysiadamy, no raz w tygodniu jak się spotykamy, tylko po, pobiegać, no to jednak to jest mało. Teraz jest y, liczba meczy zwiększona w tygodniu, więc te siły są automatycznie większe, więc być może to jest z tym spowodowane.
To ostatnie moje pytanie. Teraz półfinał wtorek, rewanż w czwartek i finał w piątek. Trzy dni, yy, w trzy dni rozgrywamy, praktycznie w jednym tygodniu rozgrywamy mecze. Nie będzie to za dużo?
Szczerze nie wiem, no w piątek zobaczymy.
Czyli będziecie w finale.
Oczywiście.
Bardzo Ci, Piotrek, dziękuję za wywiad i gratuluję takiej świetnej statystyki, jak naprawdę te gole, które strzelasz, strzelasz w naszej lidze.
Dziękuję.
Dzięki.